Czarne chmury podobno nad tobą.
Tak?
Mhm.
No to co tam się stało znowu?
U O K I K się e, czepia. Jak ma się ta sprawa?
Jaki?
U O K I K. No o to nieoznaczanie tych współprac. Podobno taką karę zapłacisz, że dziesięć procent rocznego wynagrodzenia pójdzie.
A. Ja wiem, ja rozumiem ich, bo oni po prostu, to jest jakaś taka nowość, ten cały Instagram i faktycznie dużo tam się pieniędzy przelewa, nad, którą, nad którymi, które trzeba wyrwać wszystkim instagramerom, jakoś załatać te dziury budżetowe. Ale jakby mm, ja również dowiedziałam się o tym z internetu, o jakichkolwiek mm, sprawach. My normalnie z nimi prowadzimy e, rozmowy, normalnie z nimi współpracujemy, wysyłamy im wszystkie umowy, nic nie jest zatajane. Wydaje mi się, że bardziej to była taka pokazówka. Wybrano sobie trzy jakieś takie nazwiska, które, które uderzyć medialnie, żeby reszta się przestraszyła. Ja się absolutnie niczego nie boję, nie mam nic na sumieniu, wszystkie umowy zostały wysłane, za wszystkie płacę normalnie podatki. Ehm, a poza tym nie jest ich dużo, bo tylko trzy. <laughs> Tak jak zresztą moi fani wiedzą na Instagramie, bo mam tylko trzy, albo aż, bo wybieram sobie to bardzo, bardzo e, wybrednie e, wszystkie propozycje, jeżeli chodzi o Instagram. I mam trzy kampanie wizerunkowe, które prowadzę systematycznie od roku, więc nie są to jakieś incydentalne sytuacje, które mogłyby wprowadzać, wiesz, moich widzów w konsternację, czy jest to reklama, czy nie. Natomiast no, ja raczej biorę to na miękko.
Bo oni mieli tam do ciebie zarzut, że jak ty dodajesz post, to nie wrzucasz, że współpraca i dopiero jak zasięgi spadną i to pójdzie niżej na tablicy, to wtedy dodajesz. Z czego to wynika, że dopiero później się pojawia ta e, współpraca? O ile byś chciała, to zdradzić nam.
Mm. Ja nie wiem, czy tak się dzieje. No jeżeli tak uważają, to muszą mieć jakieś na to dowody albo screeny. No to chciałabym, nie wiem, zobaczymy. No ja, ja sobie nie przypominam takiej sytuacji, a jak zapomniałam raz, to no, to co, jakieś ukamienowanie, wylanie kwas na to na twarz, czy co tam, jakie tam są kary?
Kasa, kasa, dziesięć procent rocznego wynagrodzenia.